Witam wszystkich bardzo serdecznie w poradniku do Enshrouded. W tym filmiku pokażę Wam, jak wygląda to miasteczko. Ono się nazywa, zawsze zapominam jego nazwę, Skraj Glennwood, przed remontem. I potem zobaczymy sobie, jak wygląda, przeniosę się na inny serwer i zobaczymy, jak wygląda ono po remoncie. Ogółem, jeśli chodzi o remont for you, to teraz rano po prostu no nie nadaję, bo jest za gorąco. Po prostu mam takie upały, że po prostu mi no, głowa puchnie i po prostu <laughs> nie jestem w stanie nadawać z rana. Nie dlatego, że mi się nie chce, czy zrezygnowałem, tylko po prostu jest za gorąco na słuchawki dla mnie. Jak tylko troszkę te upały miną, no to wrócę do nadawania remontu, bo mam teraz zdecydowałem się robić remont pustynnego miasteczka i będę robił, powiem wam, remont tego tutaj miasta. Tego miasta będziemy remont robić. Ono jest nie za duże, nie za małe, fajnie, tam dużo jest do roboty. Te budynki tam są mocno zniszczone, więc będzie więcej nawet do roboty niż tutaj. Aczkolwiek tutaj szykujcie się, że teraz będzie walka, bo tutaj jestem na serwerze, gdzie tego remontu nie robiłem, nie ma tu ogniska, więc będą tutaj wrogowie. Jak widzicie, te domki na dole to są, one nie są jakoś bardzo zniszczone, jak widzimy. Tu mają trochę podniszczone te dachy, ale ogółem nie są w złej kondycji, więc tutaj dużo roboty. Tutaj dużo roboty nie miałem, chociaż na przykład ten domek, no trochę tam z dachami, ale to się robi szybko. Taki remoncik. Szczurek. Taki remoncik robi się szybko i bardzo przyjemnie. Tutaj było dużo roboty już, jak widzicie, popatrzcie tu z tymi murami, tutaj to wszystko jest mocno zniszczone. Dużo tutaj jest gruzu, tutaj to przejście to już w ogóle. Będę starał się z nimi nie walczyć, ale czasami będę musiał powalczyć, no bo wiadomo. Jak widzicie, tu wszystko jest mega zniszczone. Olbrzymie dziury w ścianach. Tutaj tak samo pełno tego gruzu, zniszczony most. Tutaj wszystko też takie... Dobra, dobra, chłopie, ja tutaj nie przyszedłem z wami walczyć. Dobra, spróbuję im uciec.
Dobra, udało się w miarę, powiedzmy. Jak widzicie, tutaj te mury wszystkie takie są no, poniszczone mocno. Zobaczcie, tam nie ma całkowicie dachu. Tutaj jest totalna demolka. Tak samo tutaj, a już ten budynek tutaj tak samo jest, no to jest totalna demolka w tym mieście, a ja je całe wyremontowałem już, jak wiemy. A już najbardziej zdemolowanym miejscem jest, chciałem wam od góry pokazać, zaraz wam pokażę. Ciekawa w ogóle opcja tak uciekać przed nimi bez walki. Mam tutaj bandaż jakiś stary. Dobra, udało się. Stąd będziemy widzieć, ta wieża w ogóle tutaj jest tak troszkę niedopracowana przez twórców. Ale zobaczcie na ten budynek. Tutaj całkowicie było to zniszczona ta góra. No widać to chyba stąd. No zaraz tam jeszcze wejdziemy. Tylko chciałbym to od góry spróbować zobaczyć. Chyba tutaj się dawało skoczyć. Tak. I zobaczcie tą wieżę tutaj. Totalna, niezniszczona wieża. Nie da się tam wejść do góry nawet w ogóle. Na sam szczyt. No bo jest totalnie zniszczona, zapadnięta, tam jakieś fragmenty zostały u góry murku. I stąd, jak widzimy, tamten budynek jest jeszcze bardziej też zniszczony. Tutaj matrona, <laughs> pożeraczka grabieżców. Zobaczcie, ile tutaj jest zniszczeń, ile gruzu i tak dalej, nie? No jest to masakra tutaj. I naprawdę w tym, jeżeli chodzi o to miasteczko, było sporo roboty. Parę odcinków mi to zajęło, zanim udało mi się wyremontować to miasto. Trochę zrekonstruowałem tą wieżę i ją trochę przerobiłem na bardziej taką praktyczną, bo ta tutaj zrobiona przez twórców ma niewielką wartość taką praktyczną, no bo wiadomo, jest zniszczona, powiedzmy. Nie oceniajmy, bo nie ma co oceniać niegotowego dzieła. Ale widać, że tutaj roboty było naprawdę, naprawdę dużo. No dobra, ewakuujemy się z tego serwera i zobaczymy teraz, jak wygląda to miasteczko po remoncie.
Oczywiście na innym serwerze mam wyremontowane. To jest mój pierwszy serwer, jaki założyłem w grze. To jest taki serwer, który 2 dni po premierze gry był założony. Tu jeszcze niedokończone mam te kanały. W ogóle teraz mam coś takiego, że kanały mam pod całą bazą. Kanały mam pod całą bazą i mam wyprowadzenia na konkretne warsztaty i tak dalej. I wydaje mi się, że to jest fajne. Dlaczego kanał robiłem? No mogłem, bo fajnie, fajnie, podoba mi się. Lubię mieć zrobioną bazę tak, żeby ona była jakby funkcjonalna, w sensie jak najbardziej zbliżona do realnego świata, czyli mam coś takiego, że jeżeli w realnym świecie no, kanalizacja jest potrzebna do życia, no to w grze też chcę sobie tą kanalizację zrobić. No i dlatego zacząłem robić tą kanalizację, a przy okazji tam ta kanalizacja służy też jako takie podziemia, bo można będzie te podziemia zwiedzać. Będą tam też tajne przejścia do takiego pewnego miejsca, gdzie tam planuję też zrobić nowe miejsce i tak dalej, i tak dalej. Więc kiedyś w przyszłości pokażę wam, jak wygląda moja baza już po tych zmianach. Natomiast teraz skupmy się tutaj na tym remoncie. Tam pójdę tak podobnie jak szliśmy tutaj sobie w tamtym filmiku. Jak widzicie, tutaj ten domek już nie ma uszkodzeń na dachu, jest wyremontowany. Podobnie jak i tutaj ten domeczek też całkowicie jest wyremontowany. Wiadomo, ja się tam w środku pozbywałem tych jakichś tam zniszczonych rzeczy, szkieletów. Pamiętacie, tu szkielety stały przed chwileczką, jak byliśmy. Tutaj, jak widzicie, pięknie schodki są wyremontowane. No i ogółem wszystko. Zostawiłem sobie te tutaj balisty. Balisty zostawiłem, bo nie da się wybudować nowych balist w grze, więc muszą być te uszkodzone tutaj stać. A tak se stoją. One nie są tragicznie uszkodzone. Tak naprawdę dałoby się je naprawić w realnym życiu, gdybyśmy mieli taką balistę. Więc wyszedłem z założenia, że gdyby było zagrożenie, to sobie osoby tu mieszkające to naprawią. Jak widzicie, o, pamiętam, tutaj się męczyłem trochę, co nieco z remontem. Wszystko tu jest ładnie, pięknie wyremontowane. Tutaj mamy tą karczmę. Troszkę idę innym sposobem. Tutaj w ogóle, jeżeli chodzi o tą studnię, to to jest dodane przeze mnie, bo każde takie miasteczko musi mieć wewnątrz studnię w średniowieczu, bo to była podstawa, żeby studnia była. Nie budowało się w ogóle takich fortów, jeżeli nie było wody. Zazwyczaj w 90% się nie budowało takich fortów, bo własne źródło wody w forcie było istotną rzeczą, żeby jak najdłużej przetrwać potem oblężenie, nie?
Więc źródło wody w forcie musi być. Tutaj jak widzicie, o, to w ogóle jest fajne pomieszczenie, którego nie trzeba było w ogóle remontować, bo po prostu ono tutaj sobie jest tak, w takim stanie od początku. Tutaj nie usunąłem jeszcze tej, no ale tak jak mówię, to jest remont na surowo tutaj zrobiony. Ale jak widzicie, nie ma już żadnych zniszczeń, jeżeli chodzi o ściany i inne takie rzeczy. Tutaj też wszystko pięknie, ładnie jest wyremontowane do samiutkiej góry. To nie ma tak, że tutaj zostawiłem gdzieś jakieś tam niedoróbki czy coś. Wszyściutko jest wyremontowane w tej karczmie. My tutaj poszliśmy, bo tutaj wam remont wyremontowane pokazuję wam dokładniej, bo nie ma przeciwników, nie? Aha, mamy iść na ten mostek. Idziemy. Tutaj jak widzicie most odbudowany. Tutaj odbudowane wszystkie mury są. Tutaj tak samo zobaczcie, tutaj nie ma żadnych zanieczyszczeń, niczego. Wszystko jest już ładnie, pięknie wyremontowane, odbudowane. Tutaj wieża. Zaraz wam właśnie pokażę tą wieżę. Tutaj jak zobaczycie te domki wszystkie, no całe miasto jest ukończony remont. Teraz jak idzie się na wieżę, to jak widzicie ten most tutaj też jest wyremontowany. Tutaj podniosłem sobie kratę, tutaj z tej strony też podniosłem sobie kratę. Cały ten balkon tu wyremontowałem. Jak zobaczycie na wieżę z tej strony, to zobaczycie, że ma po 4 okna. No i zaraz zobaczycie, że ma też, że te okna są dość funkcjonalne. Gdzie to wyjście jest? Nigdy tego wyjścia to się tak zawsze zmywa ze sobą. O, i tu mamy to pierwsze okna. To są okna strzeleckie, można tutaj stawać i strzelać i to ma sens w tej chwili. Drugie okna mają pełnić rolę tych świetlików, czyli oświetlenia. Tu jak widzicie belki dodane, wzmacniające konstrukcję, bo inaczej tak się nie tworzy konstrukcji, że tylko z boków. Muszą być co jakiś czas właśnie jakieś wzmacniające belki, plus sama ta klatka schodowa i schody bardzo mocno wzmacniają też konstrukcję. Tutaj na górze mamy taką basztę. Jak widzicie, w tej chwili wieża jest funkcjonalna, spełnia funkcję jakąś obronną w grze. Tutaj widzicie ten zniszczony domek wcześniej tej matrony, co tam byliśmy, to zobaczcie, w pełni w 100% naprawiony domek, bardzo ładnie wygląda teraz. Nie jest w ogóle zniszczony. W ogóle tutaj też dokonałem kilku przeróbek w tym domku. Tutaj jest w ogóle takie pomieszczenie.
Wyjście. Przede wszystkim co zrobiłem, to zrobiłem tutaj klatkę schodową, żeby można było wychodzić na ten tarasik. Tutaj z tarasu jest przejście tutaj jeszcze do jednego pomieszczenia. Bardzo fajnie to pomieszczenie wyszło. Chyba ostatnie, które robiłem, ale podoba mi się, bo ono fajnie tam się przechodzi z tarasu, no i jest taki ten, tak naprawdę ktoś tutaj, gdyby ten dom istniał naprawdę, to w tym miejscu tu, w tym pokoju, gdybym miał taki dom w rzeczywistości, to w tym miejscu bym sobie zrobił salon komputerowy. Tutaj bym miał komputer i miałbym wszystko związane tylko i wyłącznie z grami, komputerem i tymi rzeczami. Idealne, uwielbiam takie odosobnione miejsca, wiecie, do tego trzeba dojść, tutaj przejść przez taras, tutaj trzeba wejść, tutaj powiedzmy jest główny dom i wszyscy tutaj mieszkają, a ty tam siedzisz sobie na stryżku, masz ciszę, spokój, możesz sobie ciupać w gry i głośno, i słuchać muzyki i tak dalej i nikomu nie przeszkadzasz i nikt ci się nie czepia, że przycisz to czy coś tego typu, nie? Taki po prostu fajny pokój na tarasie. Myślę, że marzenie niejednego gracza, żeby mieć właśnie takie miejsce, gdzie po prostu nikt nie będzie ci nic mówił i gdzie będziesz mógł spędzić swój wolny czas tak jak chcesz, czyli grając. Czy tam czytając książkę, czy inne rzeczy, bo to nie jest tak, no, że tylko grając. Ja na przykład też dużo czytam i tak dalej, nie? Ale ogółem, no po prostu takie miejsce, taki azyl dla gracza, można powiedzieć. Azyl rozrywkowy. Tutaj jeszcze tylko schodów, bo tutaj planowałem schody też, żeby wiadomo na to wyższe piętro było wyjście, bo w tej chwili jest tylko i wyłącznie poprzez hak. Więc albo schody, albo drabinę. Tylko no drabina jest mniej ten, ale wydaje mi się, że tutaj no te schody, no da się je tutaj, dałoby się tutaj je wbudować jakoś. Jeszcze nie jakby nie rozpatrywałem jak, ale wydaje mi się, że po prostu skoro tu jest klatka, to z tej strony te schody, tu żeby było wyjście, nie? Najlepiej, bo tutaj nie ma też okien żadnych. I tak bym myślę zrobił, że po prostu tutaj bym dał schody. Ale w tej chwili na razie tego nie robię. Mam odremontowane na surowo i na razie tak zostawiam. Może w przyszłości kiedyś się coś pobawię, zobaczymy. Tak naprawdę jest tyle rzeczy do roboty w grze i innych gier do grania, że ciężko powiedzieć, czy znajdę na to czas. Gdyby to była jedyna gra, jaką mam, to pewnie to już byłyby piękne, wszystko <laughs> wyrobione. Bazę pewnie miałbym już z 5 razy większą, gdyby to była jedyna gra, jaką mam, nie? No ale nie jest.
Tu jak widzicie też cała ta brama tutaj, wszystko jak tam widzieliście na filmie, był syf totalny. W tej chwili tu jest całkowicie wszystko wyremontowane. I w ogóle ten domek tak samo. Na tamtym filmiku tego domku wam nie pokazałem, ale on był też w totalnej ruinie. Od tego domku w ogóle zaczynałem remont. Tutaj mnie dziwi to okno, że jest tylko jedno. Ja bym to okno przesunął i dał tam drugie, tylko jak tam wygląda ten? Nie, dobra, bo zaczynam znowu myśleć o tym, co tutaj robić, a miałem tylko pokazać. Aha, bo tu jest jedno okno, bo tu jest tak. Od tamtej strony jest wejście. Dobra, zobaczmy. Nadal nie ma tego wejścia do tego pomieszczenia. No to co tu jest? Tutaj jest pusta przestrzeń? Cholera, mam wrażenie. Albo pusta przestrzeń, albo jeszcze ewentualnie tu, nie? Aha, bo tu są tak... Dobra, już widzę, bo tutaj są tak te. No to tutaj będzie trzeba będzie wywalić i może dodać okno. Bo tu jest w ten sposób, nie ma pustej przestrzeni, ale średnio tu są miejsca na okna. No, jak widzicie, jeszcze sekret jest oryginalny, nie dodawałem nowego. Widać zresztą, bo tam skrzynka jest oryginalna. No i dobra, tyle w tym odcinku. Kolejny remont jeszcze pokażę wam, gdzie będzie robiony. Jak oczywiście się trochę ochłodzi, nie będzie tych upałów. A jak będzie trochę, nie musi być, już się troszkę człowiek też do upałów przyzwyczaił, więc nie musi być nie wiadomo jak zimno, żebym zaczął to robić. Po prostu też trochę przerwy tak naprawdę potrzebowałem od gry, żeby mieć chęci do grania w nią dalej, no bo trochę w niej godzin spędziłem. Czekam po prostu też na nowy update, który też mnie zachęci do eksploracji, bo w tej chwili ta eksploracja jest już dla mnie troszkę nudnawa, dlatego że ostatni update był z gatunku tych balansujących grę bardziej niż dających wyzwanie dla starych graczy. Dobrze, dobrze, idziemy. Biegniemy. Pokażę wam jeszcze to miasteczko, które będzie remontowane. W Remont for You. Teraz jeszcze nie wiem, na którym serwerze będę to robił. Zobaczę, gdzie tam mam wolne ogniska, że tak się wyrażę.
Mnie zwierzaki nie atakują, bo mam tą zdolność przyjaźń ze zwierzętami i mnie nie atakują. O, już jesteśmy w miejscu, gdzie będzie ten remont robiony. Wybrałem ten, żeby mieć troszkę takiej różnorodności, żeby nie tylko ciągle te takie średniowieczne, tylko takie trochę bardziej też pustynne miejsca. O, zobaczcie. W Wukach też mam przyjaźń. Nie będą mnie atakować. Fajnie to wygląda. To jest taka twierdza na pustyni. Mocno zniszczona, jak widać zresztą. Tutaj te schody. Zobaczcie, takie wielkie. I to one dochodziły chyba tam do tego. Tutaj ja bym zrobił tak schody, tutaj bym to troszkę zniszczył, dał schody też na prawo, na lewo. No nie wiem jeszcze, jak to będzie przebudowane. Nie wiem, czy będę się trzymał oryginalnej tutaj idei, czy przebuduję sobie na przykład troszkę bardziej na siebie. Zawsze jak robię te remonty, trochę robię takich korekt twórców, bo nie wszystko mi tutaj pasuje zawsze. No i to jak widać sięga tam aż do góry, więc tu jest taka duża wieża, dużo tu jest do roboty. Dużo tu jest do roboty i wygląda to naprawdę zacnie. Zastanawiam się, czy jestem w stanie dać ognisko, jak jestem ich przyjacielem, czy nie. Zobaczmy. Za mało wrogowie w pobliżu. Dobra, ten problem będziemy rozwiązywać już na Remont for You. Dzięki za uwagę, do usłyszonka i pozdrawiam wszystkich serdecznie.